Witam Was, kochani. Dzisiejszy temat filmu to nic nam nie zagraża, dopóki na to nie pozwolimy, czyli paradygmaty duchowości. Jeżeli zdarzyło Wam się słyszeć o zagrożeniach płynących z nieświetlistych istot, po prostu z różnych symboli, rytuałów i tak dalej, to ja zapraszam Was do tego filmu, aby zaznajomić się z tym, w jaki sposób to działa i aby przywrócić Wam Waszą moc, wiarę we własną moc, ponieważ to Wy decydujecie, co dopuszczacie do siebie. Jeżeli interesuje Was ten temat, to zapraszam do filmu. Jest taka afirmacja, która dla mnie rozwiązuje wszystkie problemy, która sprawia, że naprawdę nic nie jest w stanie zaszkodzić mojej energii, wejść w moje pole nieproszone i tak dalej. I jest to afirmacja na mocy mojej wolnej woli. Nic nie jest w stanie mi zagrozić. I to tak naprawdę w moim odczuciu rozwiązuje wszystko. Natomiast nie każdemu może się udać od razu w to uwierzyć, tak? Dlatego dzisiaj nagrywam ten film, aby wyjaśnić w ogóle, jak to wszystko działa, kiedy tak naprawdę możemy spodziewać się, że oddamy komuś swoją energię i ktoś będzie czerpał od nas naszym kosztem, tak? Pierwsza rzecz to zdać sobie sprawę z tego, że wszystko to, co jest nieświetliste, czyli tak zwany cień, tak, czy jak to nazwiemy, ciemność, takie energie, one same nie mają w sobie własnej mocy, w związku z tym muszą czerpać ją od innych, często yy, próbując to robić nawet w taki sposób, że yy, muszą przemieniać jasną energię w ciemną, ponieważ nie są w stanie przyjąć takiej dawki światła. Yy, I takie istoty nie mają po prostu swojej mocy sprawczej, ponieważ zatraciły swoją łączność ze swoją boskością, świetlistością, tak to nazwijmy. Nie ma znaczenia, jak to nazwiemy też, tak? Nie, nie do każdego może traf-, trafiać takie wyjaśnienie, więc nazwijcie to jak chcecie. Po prostu chodzi o to, że są takie energie, które po prostu czerpią energię od innych i tylko w ten sposób są w stanie przetrwać. One też karmią się strachem, yy, karmią się wszystkimi takimi negatywnymi odczuciami nieprzyjemnymi, tak? Yy, to je utrzymuje przy życiu, ponieważ zerwały to połączenie ze światłem, z miłością. Ale taka istota nie może ci nic zrobić, dopóki nie wyrazisz na to swojej zgody. Yy, ona sama nie ma swojej mocy, w związku z tym każdy z nas ma swoją wolną wolę i na mocy wolnej woli możesz wyrazić chęć oderwania się od takich istot, tak, od połączeń z takimi istotami i one po prostu nie mają mocy, aby się temu <laughs> przeciwstawić. Z kolei świetliste istoty zawsze szanują wolną wolę, w związku z tym tak czy siak ta wolna wola ratuje cię we wszystkim. I w tym momencie chciałabym napomknąć tutaj o osobach, które czasami próbują mówić, że mm, nie możecie się pozbyć sami takich podczepów, kontraktów, że jest to trudne. To nieprawda, to jest kolejna, y, kolejna wiara w coś, co po prostu cię blokuje, tak? Oddajesz wtedy swoją moc, swoją energię komuś i stajesz się zależny od niego, no bo nie masz mocy, żeby się od tego uwolnić. Nie, to nie jest prawda. Zawsze masz swoją wolną wolę i zawsze możesz to zrobić w każdej chwili, na wszystkich możliwych poziomach, jakich zdecydujesz, nawet jeżeli teraz nie jesteś ich świadom, tak? Ale twoja decyzja ma znaczenie. W jaki sposób decydujemy o tym, z czym się wiążemy, co ma na nas wpływ? Swoją świadomością, czyli swoją uwagą, swoją koncentracją, jak to nazwiesz, tak? Możesz to nazwać koncentracją, możesz to nazwać swoją uwagą, swoim zaangażowaniem. Druga sprawa to decyzje, tak? Jeżeli podejmujesz już jakąś decyzję, no to wchodzisz na pewną ścieżkę, ale zawsze możesz podjąć decyzję, że z niej schodzisz, tak? Więc to no problem. Kolejna nasza sprawczość to myśli, to, to o czym myślimy, co przywołujemy na myśl, to też jakby koncentrujemy się na tym, tak? Więc to jest połączone. Nasza świadomość wtedy dryfuje w to miejsce, o którym myślimy. Nasze słowa mają moc, możemy wyrazić taką komendę, podać komendę taką, że na przykład czegoś, coś wybieramy, tak? Wybieram miłość, wybieram radość, już nie wybieram tego i tego, tak? I kolejna rzecz to zamiar, czyli tak zwana intencja, czyli jakby taki cel, który mamy. Czyli jeżeli mówimy coś z jakąś intencją, na przykład mówię, że kogoś kocham z intencją, aby przekazać mu miłość, no to jakby to wszystko, to, to jest cała nasza sprawczość, nasza uwaga, to wszystko jest naszym działaniem i naszym wyborem właśnie. I to, na czym się koncentrujemy, tam oddajemy swoją energię. No na przykład telewizor emitujący yy, fale nie jest korzystny dla, korzystny dla naszego pola energetycznego. I generalnie oczywiście możemy powiedzieć, że tak jest, że będąc w pomieszczeniu, gdzie jest włączony telewizor, ta, to nasze pole energetyczne w jakiś sposób może się dostosowywać do tego, tak, i troszeczkę na przykład obniżać wibracje i tak dalej. Ale moi drodzy, dopóki jesteście, nie jesteście w polu lękowym, jesteście we własnej mocy, wibrujecie wysoko, to to wam nic nie zrobi, po prostu chwilowo możecie jakiś tam wpływ odczuć, no bo jesteśmy wszyscy połączeni, tak, to logiczne, ale wyjdziecie z tego pola i wy już dalej macie, odbieracie dalej swoją energię z tego pola, zabieracie ją ze sobą, tak, dopóki o tym nie myślicie, nie koncentrujecie się na tym, nie oddajecie tam energii, to wasza energia wraca do was. Nie jest tak, że wy tam teraz to już w ogóle wam się coś stało, nieodwracalne skutki i tak dalej. Nie, nie ma w ogóle czegoś takiego, nieodwracalne skutki, to też trzeba tutaj zaznaczyć. Zawsze macie swoją wolną wolę i swoją moc, tak? Dopóki koncentrujecie się na sobie, na przyjemnych odczuciach, to wszystko jest w porządku. Yy, tutaj tak naprawdę wielką rolę odgrywa nauka odpuszczenia, czyli odpuszczenia mm, myślenia po prostu o czymś, przywoływania na myśl konkretnego zdarzenia, yy, konkretnego uczucia, czyli wibracji, na przykład strachu, tak, że co chwila będziecie sobie przypominać coś strasznego i wchodzić w tą wibrację, yy, czyli skupianie uwagi, jak zwykle, skupianie uwagi, po prostu to jest tak zwane to odpuszczenie, tak, czyli jeżeli dopóki skupiasz na czymś uwagę, no to tam dajesz swoją energię i jest to powiązane z tobą. Jeżeli odpuszczasz to i zaczynasz po prostu myśleć o czymś innym, czy e, przywoływać inne odczucia, no to odrywasz się od tego, już nie jest to z tobą związane, tak? I e, tutaj właśnie takie, tak jak mówiliśmy, słowa mają moc i możemy wy-, e, po prostu wypowiedzieć takie <laughs> zaklęcie, czyli komendę, e, zlecenie, tak? Że mm, moja energia, moja cała energia na mojej, na mocy mojej wolnej woli wraca teraz do mnie. Cała moja energia wraca do mnie, a ja wybieram miłość na przykład. I to jeżeli poczujecie się niekomfortowo, co, coś, macie jakiś taki czas trudny, to możecie też coś takiego wypowiedzieć, spróbować, ale dopóki będziecie się koncentrować dalej, wracać do jakichś tam wspomnień, no to niestety, ale to wtedy tam dajecie energię, tak? Więc tutaj y, oczywiście takich praktyk odpuszczania jest bardzo dużo, są różne y, medytacje, y, czuć emocje, to jest podstawa, to jest y, y, tak jak, y, tak jak istnieje defekacja, tak? I po prostu musicie wyrzucić z siebie te y, rzeczy, które wam nie służą, tak samo do tego służą emocje, do wyrzucenia tego, co już wam nie służy. Więc jeżeli czujecie smutek, to nie odpychajcie go, bo to tak jakbyście tłumili to w sobie, tak trzymali dalej toksyny. Nie, to czujecie smutek, poczujcie i wyrzućcie ten smutek do końca, totalnie do końca, tak jak czujecie, wypłaczcie się, cokolwiek i dalej możecie iść, y, zajmując się życiem w tu i teraz, tak? I to jest nauka odpuszczania.
I wiadomo, nad, nad tym, jak ktoś nie jest wprawiony, że tak powiem, no to będzie być może potrzebował poświęcić na to trochę czasu, na naukę tego, na naukę odpuszczania, na naukę czucia w ogóle siebie, bo to też jest ważna kwestia, ale dzisiaj nie o tym, tak? Dzisiaj ten film jest o tym, że nic tak naprawdę nie może wam zagrozić, dopóki w to nie wierzycie. Jeżeli zaczynacie wierzyć, że coś wam może zagrozić, no to automatycznie oddajecie moc sprawczą temu czemuś, tak? Wasza energia jest wasza. Jeżeli uwierzycie, że co, od czegoś jesteście zależni, no to dajecie tam swoją moc sprawczą. Wasza energia jest wasza i nic nie jest w stanie wam zagrozić, dopóki w to nie uwierzycie. Tutaj kwestia też wampirów energetycznych, tak zwanych, czyli po prostu osób, które um, być może mają zablokowane serce z powodu y, traum i przeżyć, które miały w poprzednich inkarnacjach, tych z, z powodu traum rodowych, tak? Y, I są w trudnej, nazwijmy to dla nich nieprzyjemnej sytuacji. Nie są w stanie czuć swojej miłości wewnętrznej, nie są w stanie czuć siebie i próbują ratować się poprzez energię innych, tak? Wyciąganie energii z innych. Ale również to tak samo, jak powiedziałam, tutaj wasza moc sprawcza jest wasza i dopóki nie pozwolicie na to, to ktoś taki nie ma po prostu mocy, żeby wam wyciągnąć tę energię, tym bardziej, kiedy nie ma połączenia ze swoim sercem, tak, ze swoją własną mocą. To jest tylko wasza wolna wola, w związku z tym po prostu polecam w takiej sytuacji, kiedy ktoś ciągnie od was energię, skupiać się na sobie, na swojej mocy. Nie reagować na negatywne, nazwijmy to, zaczepki. Negatywne to jest tylko takie określenie, żeby wam powiedzieć mniej więcej, o co chodzi, bo też chciałabym, żebyście uznali, że nie ma dobra ani zła, tak? Więc tutaj ktoś, kto powiedzmy zaczepia was w taki właśnie negatywny sposób, nieprzyjemny, no to po prostu nie reagujcie na to, tak? Ja wiem, że to się, ktoś może powiedzieć, o, łatwo się mówi. No łatwo się mówi i łatwo się robi, trzeba się tylko tego nauczyć, po prostu nie reagować, bo wiedzieć, że on nie może wam w żaden sposób zagrozić, tak? Nie ma dla was nic, czego byście nie mieli w sobie. Nie potrzebujecie cudzej miłości, żeby poczuć ją w sobie. Nie potrzebujecie cudzego uznania, żeby uznać siebie. Nie potrzebujecie cudzej aprobaty, żeby zaaprobować siebie, żeby zaakceptować siebie. Kiedy zdajesz sobie sprawę z tego, że wszystko masz w sobie, nie jesteś podatny na takie zaczepki, bo ta osoba nie może ci nic dać, tak? Nie ma dla ciebie nic do zaoferowania, w związku z tym, jeżeli ktoś zaczepia cię w nieprzyjemny sposób, no to po prostu, no cóż, zaczepia, zaczepia, ale on nie ma do mnie dostępu, tak? Teraz możecie wydać też taką komendę w sobie. Yy, Ta energia nie ma do mnie dostępu. Po prostu. I uznać, tak? Bo dopóki nie uwierzycie w to, że takie będą takie obawy przylatywały do nas, ja to sobie wyobrażam jako takie stworki po prostu latające te obawy, to wypuśćcie te obawy z siebie. Wyobraźcie sobie, że te obawy po prostu wylatują i macie pewność, że jesteście bezpieczni ze swoją energią. Nic nie ma do was dostępu, kiedy wypowiadacie takie zaklęcie sobie, tak? Mm. Tutaj kwestia też <clears throat> y, takich y, właśnie różnych podczepów, blokad i tak dalej. Są osoby, które twierdzą, że nie możecie się tego pozbyć sami. Absolutna bzdura. Y, możecie to zrobić sami, macie moc w sobie, macie i pochodzicie z miłości i jesteście miłością tak wewnątrz siebie, w swoim sercu, jesteście wszystkim, co jest. Być może nie poczuliście jeszcze tego nigdy w tym życiu, nie, nie mi to oceniać, tak, nie wiem tego, natomiast zaufajcie mi, że tak jest. Po prostu macie moc sprawczą. To wy decydujecie, co może wejść w wasze pole, a co nie. W związku z tym, jeżeli macie podejrzenie, że wiszą nad wami, czy nawet nie macie podejrzenia, ale to też polecam, że, że wiszą nad wami jakieś stare kontrakty karmiczne, jakieś nieświetliste istoty, które są podczepione pod was, cokolwiek takiego, to wszystko można, można z tego samemu wyjść, można na mocy swojej wolnej woli po prostu to odczepić, właśnie wypowiedzieć takie, taką komendę, zaklęcie, że na mocy mojej wolnej woli wszystkie nieświetliste energie zostają ode mnie odczepione, a połączę się teraz tylko ze światłem. Najlepiej byłoby to zrobić przez źródło, czyli wyobrażacie sobie, ja, w co wierzycie, to, to, to zależy, tak, w boskie źródło, w źródło istnienia, energię, yy, możecie to sobie wyobrazić, w jaki sposób chcecie, w taki sposób, jak do was to dotrze. To jest tylko wyobrażenie, to jest tylko narzędzie, które ma wam pomóc, tak, to nie, nie da się tego zrobić źle, o tak. Po prostu wyobrażacie sobie, że jesteście u źródła istnienia, u, u, czy ktoś może nazwać Bogiem, tak, yy, i łącząc się z nim, wypowiadasz właśnie wtedy taką komendę, że na wszystkich moich poziomach zostaje odłączone nieświatło ode mnie, a ja łączę się tylko ze światłem. Wszystkie powstałe luki zostają wypełnione bezwarunkową miłością i tutaj ważne jest uznanie tego, że to się stało, poczucie takie wewnętrzne, że to się stało, wyobrażenie, że to się stało i poczucie takiej wdzięczności w sobie, że ulgi, że, że to już minęło, tak?
I tak naprawdę w ten sposób możecie rozpuścić wszystko, rozpuścić wszystko, co już wam nie służy. Też warto powiedzieć, jeżeli nie wiecie, czy coś wam służy, czy nie, to dodać, że wszystko nie... I tam wymienić na przykład wszystkie kontrakty zostają teraz rozpuszczone na moim, na mocy mojej wolnej woli, te, które nie, nie służą mojemu najwyższemu boskiemu dobru. To jest y, komenda, która była mm, napisana w książce Krystyny von Dreyen i ja ją stosuję. Y, I rzeczywiście faktycznie na sobie mogę powiedzieć, że uwolniłam się w ten sposób po prostu od wielu warstw swoich, które już mi po prostu nie służyły, tak? Ym, I to jest widoczne po prostu, nie musicie cały czas o tym myśleć, tak? Czy to się stało, czy to się stało, tylko po prostu żyjecie sobie i nagle widzicie, że coś już nie robi w ogóle na was wrażenia, nie, nie macie już tego, tak? I w ten sam sposób można się pozbyć wszystkich blokad, wszystkiego, co w was siedzi. Czasami wymaga to więcej pracy nad tym, tak to nazwijmy, ponieważ nie, nie jesteście w stanie na przykład odpuścić tego w jakiś sposób, na jakimś poziomie. Czujecie na jakimś poziomie, że coś jest dla was korzystne, bo tylko wtedy nie możecie tego odpuścić. Więc zdajcie sobie z tego sprawę, zapytajcie siebie, jakie korzyści w tym widzę, co oferuje mi to, czego nie chcę tak naprawdę, dlaczego to trzymam, tak? Co jest w stanie mi zaoferować i zdaj sobie sprawę, że masz już to w sobie, nie potrzebujesz tego, żeby na przykład otrzymać miłość, tak? Ponieważ miłość masz w sobie. Yy, czy cokolwiek by to było innego, tak? I w ten sposób możesz po prostu, zdając sobie sprawę, zauważając to, uznając to, dając w ten sposób uwagę i miłość, odczepić to od siebie. Yy, miłość rozpuszcza wszystko. I to jest kolejna rzecz, że mamy miłość w sobie i na przykład łącząc się ze źródłem, mm, czując miłość w sobie, czy myśląc na przykład o jakiejś istocie, którą bardzo kochamy i która wywołuje w nas to uczucie, to jest, będzie też takie narzędzie, tak? To wyobrażenie jest takim narzędziem tego, co wywołuje w nas dane uczucie, mm, powoduje, że jesteśmy w stanie w całości jakby poczuć w sobie tą wibrację i wibracja miłości powoduje, że jakby automatycznie te wszystkie nieświetliste istoty nie chcą się z nami łączyć, bo po prostu y, nie jest to dla nich korzystne, tak? Y, one są w stanie połączyć się tylko poprzez kanały y, nieświetliste. Więc jeżeli macie jakieś y, ciemne y, tam rzeczy w sobie, jakieś traumy i tak dalej, no to one są w stanie się połączyć z tym. Y, jeżeli jesteście w miłości, to nie, nie będą w stanie. Y, I oczywiście takie podczepy, jak ktoś pracuje z energią, to wie, że takie podczepy po prostu mogą powodować, że będzie wam się trudniej z tą miłością połączyć, tak? I tutaj też z pomocą przychodzi właśnie komenda. Najlepiej tą y, komendę, czy, czy y, nazwijmy to zaklęcie, wydać po prostu w momencie, kiedy jesteście zrelaksowani w medytacji, y, w wyższych wibracjach, tak? Po prostu wtedy wydajecie komendę, że y, Na mocy waszej wolnej woli życzycie sobie odłączyć wszystko to, co was blokuje przed poczuciem miłości, wszystkie nieświetliste energie zostają odłączone, a powstałe luki zostają wypełnione bezwarunkową miłością. Taka jest wo- twoja wolna wola i tak, yy, yy, i tak się dzieje, tak? I po prostu uznajesz to, wierzysz w to, że tak się stało i już się tym nie zajmujesz yy, i, i naprawdę to działa. No kurczę, yy, może ktoś w to nie wierzyć. Jeśli w to nie wierzysz, ale naprawdę masz w sobie y, potrzebę taką, poczuć się lżej, coś jest nie tak, to spróbuj po prostu. To przetestuj, co ci zależy, tak? No chyba że wierzysz, że jest w stanie ci to zagrozić. Bo tylko lęk, nasz własny lęk może nam zagrozić. Tylko w ten sposób możemy sprawić, że cokolwiek negatywnego nam się przydarzy, tak to nazwijmy, y, czego chcemy doświadczać, to my wybieramy. Więc tutaj, jeśli chodzi o te właśnie, nie, dajmy na to niekorzystne energie, wampiry energetyczne, podczepy i tak dalej, to wszystko nie ma swojej mocy, dopóki wy jej nie dacie. Tutaj może jeszcze wspomnę, że po prostu im wyżej wibrujesz, im bardziej poszerzasz swoją świadomość, pozbywasz się swoich traum, yy, zastałych emocji, im wyżej wibrujesz, tym po prostu y, niżej wibrujące istoty nie mają do ciebie dostępu, tak, nie mają w ogóle wpływu na ciebie. W związku z tym możesz uznać, że jeżeli czujesz się dobrze, jeżeli czujesz miłość, radość, jesteś w takiej wibracji, to po prostu y, nie ma fizycznie ani y, <laughs> subtelnie, że tak powiem, możliwości, y, żeby ktokolwiek, cokolwiek, jakaś energia po prostu wpłynęła na ciebie, dopóki nie dopuścisz do siebie tych wątpliwości i, i lęku, tak? Jeżeli jesteś w takich wibracjach, to wszystko jakby z automatu spływa po tobie. No bo tak to działa, po prostu jeżeli coś wibruje wysoko, no to wszystko, co nie jest wysoko wibrujące, odpada. Wszystko, co jest wysoko wibrujące, będzie przychodzić do tej osoby, tak? Cała obfitość, miłość, radość. Mm. Więc takie nieświatło wtedy nie ma po prostu dostępu do was. Jeżeli mimo to nie trafia to do was, nadal czegoś się boicie, że nie wiem, jakieś symbole mogą wam w podświadomości zrobić jakąś krzywdę, wpłynąć na was, to poznajcie po prostu, jak działają takie symbole i tak dalej. Jeżeli obawiacie się, że jakieś rytuały zrobią wam krzywdę, to oczywiście nie, nie bierzcie w nich udziału, tak? To jest podstawowa rzecz, no bo biorąc w tym udział, no to wyrażacie swoją zgodę. Ale nie wiem, ktoś przy was wykonuje jakiś rytuał, a nie macie, nie widzicie możliwości wyjścia z, te, z tego pomieszczenia, albo ktoś przy was włącza jakieś negatywne informacje, wiadomości, cokolwiek, to Najwięcej, co możecie dla siebie zrobić, to olać to. W ten sposób nie, nas, nie podłączacie się pod to, nie wybieracie tego. To jest wasza ochrona, to jest wasza moc właśnie. Olać to po prostu, zaakceptować, że jest i, i czuć siebie i, i czuć, że jesteście bezpieczni. I tak naprawdę poczucie bezpieczeństwa samo w sobie sprawia, że już jesteście bezpieczni. Pamiętajcie, że macie moc w sobie. Cały czas macie dostęp do tej mocy. I żadna, y, żadna tam negatywna energia na mocy waszej wolnej woli, jeżeli taka jest wasza wolna wola, nie ma do was dostępu. To wy macie moc w sobie, to wy jesteście mocą. Starajcie się uznać, że wasze serce jest waszym autorytetem, nikt inny. Tylko wasze serce, to co podpowiada wam serce, zawsze jest wskaźnikiem dla was, którędy macie iść, co macie wybrać. To serce poprzez uczucie radości i miłości, wszystkich tych przyjemnych aspektów, e, mówi wam, komunikuje wam, którędy możecie iść najprzyjemniejszą dla was drogą życia. E, jeżeli będziecie tego słuchać, to wszystko rozwiąże się samo. I to by było na tyle. Postaram się dla was zrobić medytację, która, y, taką medytację ćwiczenie bardziej, medytację dynamiczną, tak to nazwijmy, która będzie ćwiczeniem polegającym na wchodzeniu w różne wibracje co chwila, po to, aby nauczyć się odpuszczać. I to może być pomocne właśnie w płynięciu z nurtem życia, zaufaniu, bo to zaufanie jest tutaj też podstawą, tak? Zaufanie do tego, że nic mi nie grozi i że jestem bezpieczny, jestem we własnej mocy i przyciągam to, co świetliste. I właśnie takie ćwiczenie planuję zrobić na zmianę, na zmianę tych wibracji bardzo dynamiczną, które pozwoli Wam nauczyć się po prostu odpuszczać. Swoją drogą nie ukrywam, że ja też będę z tej medytacji korzystać. Uważam, że jest to właśnie super ćwiczenie również dla tych osób, które już są świadomie jasno czujące. I takie osoby będą, nazwijmy to, wrażliwsze na wszystkie energie wokół. W związku z tym, no ja też tego doświadczam i bardzo łatwo przyjmuję wibracje z otoczenia, tak? Więc zmiana w sekundę tej wibracji, która jest jak najbardziej możliwa. W każdej chwili jesteś nową osobą, nową wibracją, pokazujesz światu nową swoją wibrację. To jest możliwe, tylko trzeba się nauczyć odpuszczać, bo dopóki trzymamy to, co było przed chwilą i pamiętamy o tym, tak, no to nie jesteśmy w stanie tego zmienić. Więc ta medytacja, to ćwiczenie będzie pomagało właśnie w takim usprawnieniu płynięcia z nurtem życia.
No i to by było na tyle. Ja dziękuję Wam pięknie za Waszą energię tutaj, za rozmowę, yy, albo raczej za mój monolog. Mam nadzieję, że wiele z tego wyniesiecie i poczujecie się naprawdę bezpiecznie, bo zaufanie i bezpieczeństwo, poczucie miłości i mocy w sobie to tak naprawdę aspekty, które powodują, że nasze życie staje się piękniejsze, niż byśmy tego chcieli. Trzymajcie się.